Jest to wykonanie przyczepki samochodowej. Chcę Wam powiedzieć dla wszystkich informacji, aby kiedyś Wam przyszło do głowy robić przyczepkę, poprawiać swoją starą, to powiem szczerze, że to się nie opłaci. Koszt o tego, co widzicie na zdjęciach, co wiele rzeczy miałem swoich, tak jak koła i inne, oś została nowa kupiona, mija się z celem. Włożyłem w to kupę kasy, jest prawie 2,5 tysiąca złotych włożone. Poprawione została tam, hak nowy, oś, rama, wszystko jest nowe, zaminiowane, wymalowane. Jest to w ogóle nieopłacalne. No ale trudno, stało się. Wykonanie, no wiadomo, że jest lepsze od tego, co bardziej mocniejsze. Jeszcze zostało błotniki wykonać i już będzie wszystko na ten temat. Pozdrawiam, Bogusław.